Wydany w 1988 roku album And Justice for All był pierwszym albumem zespołu Metallica nagranym z udziałem basisty Jasona Newsteda, który zastąpił zmarłego tragicznie 2 lata wcześniej Cliffa Burtona. Jednak z powodu różnych decyzji partie basowe na tej płycie zostały całkowicie wyciszone, co od lat budzi kontrowersje pośród wielu fanów. Cytując jeden z wpisów na forach internetowych: w życiu są pewne tylko śmierć, podatki oraz fani Metalliki narzekający na brak basu. Coś w tym jest. Brzmienie Metalliki nigdy nie wypychało basu naprzód, ale naprawdę wystarczy go całkiem zabrać, aby nagle wszystkie utwory straciły nie tylko tło, ale wręcz fundament, na którym są zbudowane. Ja po raz pierwszy usłyszałem And Justice for All podczas wakacji u babci w 1991, może w 1992 roku, kiedy w lokalnym kiosku ruchu kupiłem sobie kasetę magnetofonową z rzeczonym albumem. I już pierwszy odsłuch zwrócił moją uwagę na zbyt jakiś taki szklisty dźwięk. Trudno mi to było wtedy określić, miałem w końcu dopiero naście lat, ale album bardzo, ale to bardzo mi się podobał. Szczególnie utwór tytułowy oraz oczywiście One, ale kurczę, wiedziałem, że coś tu jest nie tak, a do końca nie wiedziałem co. I nagle olśnienie, przecież tu w ogóle nie słychać basu. O przyczynach tego stanu rzeczy powiedziano już wszystko i każdy szanujący się fan Metalliki zna tę historię na wylot, dlatego ja ograniczę się tylko do przytoczenia najbardziej konkretnych faktów. James Hetfield dla magazynu So What przyznał, że podczas nagrywania albumu zespół był wyczerpany ciągłymi trasami koncertowymi i nagraniami. Brak odpoczynku oraz granie koncertów bez ochrony słuchu spowodowały u zespołu rzekomy problem ze słyszeniem wysokich częstotliwości. W rezultacie w studio ciągle podkręcano gitary i perkusję, co doprowadziło do niemal całkowitego wyciszenia basu. Hetfield zaznaczył, że nie było to celowe działanie przeciwko Newstedowi, a raczej efekt zmęczenia i braku doświadczenia w produkcji. Producent albumu Flemming Rasmussen w wywiadzie dla magazynu Teraz Rock twierdził, że Jason był zbyt uległy i zgadzał się na wszystko, co po prostu mogło irytować Larsa i Jamesa. Wyciszenie basu mogło być próbą zmotywowania Newsteda do większej asertywności i bardziej zdecydowanego działania. No to go kurwa zmotywowali.
Inżynier dźwięku Steve Thompson wspomina, że Lars Ulrich miał bardzo konkretną wizję brzmienia perkusji na albumie. Po zmiksowaniu utworów z wyraźnym basem, Ulrich zażądał przywrócenia pierwotnego brzmienia bębnów i zmniejszenia poziomu basu o kolejne 6 do 8 decybeli. A to prowadzi nas do ostatniego, ale najbardziej barwnego powodu wyciszenia basu na And Justice for All. Ulrich zrobił to po prostu po złości, jako sposób na odreagowanie po stracie Cliffa. Coś na zasadzie: jesteśmy zespołem metalowym, więc potrzebujemy basisty, ale albo będzie nim Cliff, albo nikt. Również wspomniany wcześniej Flemming Rasmussen w jednym z wywiadów przyznał, że decyzja o wyciszeniu basu rzeczywiście mogła być związana z żalem po śmierci Cliffa Burtona. Jason Newsted w wywiadzie dla magazynu Metal Hammer przyznał, że był zajebiście wściekły po usłyszeniu finalnej wersji albumu. Czuł się zlekceważony, mimo że jego partie basowe były naprawdę solidne i świetnie dopasowane do reszty instrumentów. Newsted zauważył, że Lars Ulrich miał już wcześniej tendencję do wyciszania basu, na pamiątkę czego umieszczono nawet napis na oryginalnej kasecie No Life Till Leather. W odpowiedzi na powyższe entuzjaści stworzyli specjalny miks, który miał za zadanie przywrócić partię basu, nadając albumowi And Justice for All odpowiednie pełne brzmienie. Płyta winylowa And Justice for Jason, bo o niej właśnie mowa, po raz pierwszy pojawiła się w 2018 roku nakładem amerykańskiego wydawnictwa Kill 'Em All Records Incorporated z Detroit jako limitowana seria 500 egzemplarzy tłoczonych na podwójnym turkusowym lub czerwonym winylu, z czego trzy strony zawierały nagranie, a czwarta zawierała kolorowy nadruk. Ja posiadam akurat to czerwone wydanie, dodatkowo uzupełnione o plakat. Pierwsze 50 sztuk ponoć miało jeszcze w zestawie kostkę gitarową Jasona, ale nie udało mi się nigdzie potwierdzić tej informacji. 5 lat później, w 2023 roku, wydawnictwo to wznowiła włoska wytwórnia Not On Label i jej nakładem na rynku pojawiło się kolejne 600 kopii tej płyty. Tym razem ze zmienioną okładką i podwójnymi winylami w kolorach srebrnym, czerwonym, białym i bezbarwnym po 150 sztuk z każdego koloru. Status prawny And Justice for Jason jest taki, że jest to nieoficjalne wydanie, nieautoryzowane przez żadną wytwórnię, ani oczywiście przez Metallicę. Z tego powodu płyta funkcjonuje tylko i wyłącznie w nieoficjalnym obiegu i ciężko ją kupić nie tylko w sklepach internetowych, ale nawet na Discogsie, gdzie ciąży na niej blokada sprzedaży.
Zapewne również dlatego jest ona wydawnictwem stosunkowo rzadkim, a jej ceny sięgają czasem nawet kilkuset i więcej złotych. Jakiś czas temu jeden z jej egzemplarzy poszedł na Allegro za ponad 1800 złotych. Pomimo tego płyta cieszy się dużym zainteresowaniem wśród kolekcjonerów i fanów, oferując alternatywne spojrzenie na klasyczny album. No ale skąd wziął się na niej bas? Oczywistym jest, że master kopia albumu And Justice for All jest nieosiągalna, więc nie ma oficjalnej możliwości sięgnięcia po oryginalną ścieżkę basową Jasona Newsteda i wmiksowania jej do oryginalnego nagrania. Natomiast w 2009 roku na rynku pojawiła się gra komputerowa Guitar Hero Metallica, gdzie zamieszczono utwory And Justice for All, Blackened, One, The Shortest Straw oraz Dyers Eve z wykorzystaniem ich oryginalnych ścieżek basowych, a sama gra dawała możliwość ich wyodrębnienia. I to właśnie bas z tej gry posłużył jako materiał do zmiksowania wyżej wymienionych 5 utworów zamieszczonych na płycie. A co z pozostałymi 4 utworami? Ano do nich również dograno ścieżkę basu, ale pomimo moich najszczerszych chęci, naprawdę solidnego researchu, nie udało mi się ustalić dokładnej tożsamości muzyków odpowiedzialnych za nagranie ścieżek basowych użytych w tym projekcie. Na pewno nie byli to ani James Mason, ani Rob Scallon, czyli dwaj youtuberzy, którzy już dużo wcześniej pokusili się o dogranie swoich coverów ścieżki basowej do And Justice for All z naprawdę niezłym skutkiem. W pewnej dyskusji na Reddicie jeden z użytkowników forum wspomniał, że to jego ojciec był odpowiedzialny za nagranie ścieżki basowej do utworów na And Justice for Jason. I nawet miał ponoć spotkać się z samym Jasonem Newstedem po realizacji tego projektu, jednak brak jest oficjalnych informacji potwierdzających tę relację. Równie trudno orzec jest, na jakiej podstawie odtworzono linie basowe. No na pewno nie na podstawie oryginalnego albumu And Justice for All, bo basu tam nie słychać. Sam Robert Trujillo, obecny basista Metalliki, w wywiadzie dla magazynu Rolling Stone stwierdził, że nauka partii basowych z And Justice for All była dla niego nie lada wyzwaniem właśnie ze względu na wyciszenie basu w oryginalnym albumie. Można by pokusić się o analizy występów na żywo lub nieoficjalnych nagrań z udziałem Jasona, albo po prostu nagrać własne linie basowe w oparciu o styl gry Newsteda.
Ale co tak właściwie słychać na tej płycie? No, pierwsze wrażenie jest jak najbardziej pozytywne. Przede wszystkim nareszcie słychać bas. Zresztą posłuchajcie sami porównania. Przed wami fragment utworu The Shortest Straw. Pewnie za chwilę YouTube doczepi się do praw autorskich i ten filmik spadnie z rowerka, no ale trudno. Słychać różnicę? No, moim zdaniem całkiem wyraźnie. Natomiast po przesłuchaniu całości mam takie nieodparte wrażenie, że słychać, że ta linia basu została dograna wtórnie, że stoi ona jak gdyby obok reszty dźwięków zawartych na poszczególnych utworach. Dość słabo wtapia się ona w resztę instrumentów, natomiast no, muszę przyznać, że mój sprzęt grający też nie jest jakichś najwyższych lotów. Tak czy siak jestem bardzo zadowolony z posiadania tej płyty. To nie tylko dlatego, że jest ona bardzo rzadkim wydawnictwem, ale też dlatego, że na And Justice for All rzeczywiście zawsze brakowało mi tej głębi, a samą postać Jasona Newsteda zawsze darzyłem ogromnym szacunkiem i sympatią. I mimo że za największe osiągnięcia Metalliki uważam ich trzy albumy nagrane z Burtonem, to właśnie skład Metalliki z Newstedem na basie był dla mnie zawsze tym jedynie słusznym składem, bo to właśnie w tamtych czasach zacząłem w ogóle słuchać tego zespołu. Owszem, jego styl różnił się znacząco od stylu gry Burtona, który traktował bas często jako instrument prowadzący. Jason natomiast był klasycznym basistą rytmicznym, a jego gra miała przede wszystkim budować fundament dla gitar Kirka i Jamesa. Jednak zawsze uważałem, że Newsted traktowany był po macoszemu. Reszta zespołu rzadko dopuszczała go do procesu twórczego, za to często padał ofiarą niewybrednych żartów ze strony kolegów z zespołu. To skłoniło go, a może zmusiło do opuszczenia zespołu w 2001 roku. W 2013 roku natomiast błysnął jeszcze albumem o jakże odkrywczej nazwie Heavy Metal swojego zespołu o równie odkrywczej nazwie Newsted.
I część fanów zgodnie twierdzi, że na tym albumie było więcej metalu niż na wszystkich powstałych po 1988 roku albumach Metalliki razem wziętych. I śmiem się z tym zgodzić. Dlatego wracając jeszcze do opisywanego tutaj winyla, naprawdę uważam, że Jasonowi należy się ta tytułowa sprawiedliwość. Trzymajcie się. Cześć.